O, widzicie, policja przepisowo jedzie. Tutaj można 70, jak widzicie na znaku, i policja jedzie 70. Daje dobry przykład obywatelom. Ani szybciej, ani wolniej, tyle ile można, tyle ile prawo zezwala, tyle oni sobie się toczą. No, widać przed nami szybciej ktoś jedzie. No ja nie wiem. Teraz, wiecie, no trochę strach, no co mam wyprzedzić policję? Znaczy tak na chama pokazać, że jadę 80 czy 90? Trochę nie wypada, no. Może jadą tutaj na ulicę 42 Pułku Piechoty, tam gdzie mają bazę prewencji. Czyli sobie tam zjadą może i będzie można tak jak wszyscy dookoła jechać szybciej <laughs> niż pozwalają znaki, bo jest ta statystyka, że w Polsce 80% kierowców przekracza dozwoloną prędkość na znakach, a to też dlatego, powiedzmy sobie szczerze, że te prędkości są źle ustawione. Na przykład to jest trasa w standardzie drogi ekspresowej. Tak jak widzicie, wiadukty, skrzyżowania niezależne, czyli jest zaprojektowana na prędkość przelotową taką podróży 120-140 km na godzinę. Ale jest taki przepis, który mówi, że na terenie miast, na terenach zabudowanych prędkość dopuszczalna to 50 km na godzinę, a wyjątkowo 70 na godzinę. No i dlatego tutaj jest 70 na godzinę i szybciej jechać teoretycznie nie można, chociaż zobaczcie, tutaj można. No pan tak się trochę zastanawia, zastanawia, ale chyba pójdzie dalej. Nie, będzie się trzymać tak jak policja. <laughs> Spowalniacz drogowy policyjny. Jak tam pojedziecie do Warszawy, to ludzie tam śmigają po 100. Wszyscy średnio, ale tak też delikatnie, nie? Bo tam przekroczenie o 50 km to jest utrata prawa jazdy na 3 miesiące, więc jak 70 plus 50 to maksymalnie tak jeszcze 110, tak? To tylko się skończy mandatem za 400 zł, ale nie utratą prawa jazdy na 3 miesiące, a już powyżej przekroczenie to niestety. A tu, żeby było ciekawie, tu jest tężnia, już zamknięta, nie za tymi ekranami akustycznymi. Wyobrażacie sobie przy trasie obwodowej, gdzie emisje, hałas, zanieczyszczenia Geniusze z Urzędu Miasta zbudowali tężnię, gdzie ludzie mają siedzieć i wdychać świeże powietrze zjonizowane z wody solankowej, która skapuje po chruście. <laughs> Także no miejsce jest po prostu, nie wiem, jeszcze mogli pod kominem spalarni śmieci. A pod kominem spalarni śmieci z kolei chcą zbudować akwapark, czyli centrum takie wypoczynkowe z basenami wodnymi, także nie, no to po prostu wiecie, to jest, no co tu dużo mówić, no mistrzostwo świata, no. Mistrzostwo świata, no. Rozminiemy się z tą policją, pojedziemy sobie do Ilidy. Tu jest krematorium z kolei. Na tej ulicy. Też taka niespodzianka dla otaczających mieszkańców, ale te bloki tutaj widzieliście przy wiadukcie, nie? Bo postawili tablicę, że będą robić jakiś zakład usługowy, a się okazało, że to spalanie zwłok. No i jak już zaczęli protestować okolica, to już było za późno. Bo budynek w stanie surowym był już zbudowany. Tam tylko tak można się było domyślić, że coś jest dziwnego, bo duże przyłącze tam na gaz czy na prąd było w projekcie. No ale mogli coś produkować energochłonnego, nie? A tu się okazało, że oni tak energochłonnie to spopielają zwłoki. Na przykład jak jest spalarnia, przepraszam, krematorium w Karakulach przy cmentarzu, nie? Tak poza miastem, w lesie, to w sumie to jest lepsza lokalizacja, bo nie jest tam dla nikogo w sumie uciążliwa, nie? Miejsce jest takie odpowiednie, bo to wiadomo, wszystko związane usługi z cmentarzami, pochówkami, pogrzebami. No ale tutaj w mieście to tak samo jak zakład pogrzebowy byście zrobili, gdzie się tam wystawia zwłoki na przykład, tak? Myje czy coś takiego. Zrobilibyście taki zakład pogrzebowy, no nie wiem, koło sklepu mięsnego na przykład, nie? I spożywczego. I koło jeszcze, nie wiem, tam szkoły i przedszkola, to może tam niech się dzieci zastanawiają nad refleksją nad przemijaniem. No. Także różne pomysły można mieć. Faktycznie. Zaraz będziemy przejeżdżać przez część Dojlid, gdzie były zakłady mięsne. Boże, ja zostałem wegetarianinem, jak ja zobaczyłem te zakłady mięsne, ten smród Odór, bo to pamiętam taki ciepły dzień, gdzieś na wycieczkę rowerową tu się wybrałem, bo tu kąpielisko miejskie, plaża niedaleko, a tu te para gorąca, smród, zapach krwi, pootwierane drzwi na oścież tej hali, bo to tam oni się męczyli z tą parą, z tym smrodem, z tym gorącem i wypuszczali to na okoliczne tutaj domki. Tu w prawo była ta ulica gdzieś właśnie, tam gdzie ten samochód skręca. No po prostu masakra. Masakra. Zostały resztki tych zakładów, teraz ma powstać osiedle mieszkaniowe. Tragedia. A tutaj też stawy w sumie są przeszkodą lotniczą, nie? Dlatego tam dalej to lotnisko nie może przedłużyć pasa, nie działa. Bo dlaczego stawy są przeszkodą lotniczą? Bo na stawach zbierają się ptaki wodne, które startując, lądując stwarzają zagrożenie też dla nisko podchodzących do lądowania czy startujących na niskim pułapie wtedy znajdujących się samolotów. Na przykład gęś, nie wiem, może być wciągnięta w silnik odrzutowy, tak, i samolot traci ciąg i ponieważ jest na niskiej wysokości, chwila, moment i spada, tak, pilot nawet nie zdąży zareagować. Tu bezpieczniejsze, dlatego nie będzie chyba odrzutowych samolotów, tylko turbośmigłowe, śmigłowe, no bo śmigło ewentualnie takiego ptaka to po prostu pokroi, zmasakruje, zabije, nie, ale może nie będzie uszkodzone w taki sposób, żeby samolot nie mógł kontynuować lotu, więc tylko małe samoloty wchodziły w rachubę. To jest właśnie najlepsze, bo tu w sąsiedztwie kąpieliska cmentarz prawosławny. Że jak się kąpiecie, to nie wiadomo, czy te różne odcieki z cmentarza, trupie jady się nie sączą do tej wody, która tam jakoś nas specjalnie krystalicznie czysto niestety nie wygląda. No tu widzicie cały czas cmentarz po lewej stronie. A po prawej z kolei pierwsze bloki takie komunalne, potem na Barszczańską, Klepacką przenosili. Jak kogoś nie było stać na czynsze, to eksmitowali go tutaj do takiego bloku, gdzie nawet liczniki na prąd były przedpłacone na kartę. No i co tam jeszcze? No i ci ludzie tutaj w niedzielę, na przykład w sobotę, to dreptają na stację paliw Orlen. A i te dzienne światła, widzicie, jak to głupio działa. No już powinien mieć włączone też z tyłu, a nie ma, bo automatycznie mu nie przełączyło na normalne światła takie do jazdy w nocy krótkie tak zwane i jedzie na dzienne, które się tylko z przodu palą. Więc ci mieszkańcy też tu dreptali na tą pętlę.
Sobie, a wiadomo, na stacji benzynowej alkohol drogi. Wszystko drogie. Więc wykluczenie społeczne jeszcze bardziej się pogłębiało. A my jedziemy dzisiaj do Hajnówki, do Białowieży na taką dyskusję, którą organizuję w sprawie możliwości rozwoju tych miejscowości, tego regionu w oparciu o turystykę. Potrzebny jest pociąg. Reaktywacja linii kolejowej, reaktywacja pociągu do samej Białowieży, bo pociąg teraz dojeżdża do Hajnówki, ale niestety dojeżdża do Hajnówki, ale PKS-u już nie ma. Do 20 km dalej, żeby się dostać do Białowieży. Także takie to wykluczenia komunikacyjne są na tym rejonie, w tym obszarze i dlatego w Zakopanem jest 2 miliony turystów, 10 razy więcej niż 200 tysięcy w Białowieży. Bo jeszcze jak dołożymy COVID i te stany wyjątkowe, przygraniczne, różne paniki, to niezbyt to zachęcało turystów, szczególnie zagranicznych, ale to przede wszystkim pociąg mimo wszystko, bo oni patrzą w internecie na przykład, czy można się szybko dostać do jakiejś miejscowości, nie? No do Zakopanego można, bo kupują sobie bilet z Warszawy do Zakopanego i już są, nie? No a do Białowieży wyskakuje im, że nie ma jak dojechać, nie? Tego dnia, bo pociąg jest tam gdzieś 20 km, jeszcze trzeba by dojechać, nie ma jak, nie? No i rezygnują, nie? Z tego wyjazdu. No.